Do mnie tu! Do mnie tu powiedziałem! Ja mówię, nie ty!
Sędziowie wracają do akcji. Oglądaj tylko w Canal Plus Online.
Dotarliśmy, jesteśmy w Los Angeles, udało się wreszcie dolecieć po trzynastu prawie godzinach lotu. Jesteśmy zmęczeni, bo w Polsce czwarta nad ranem.
Tak jest, tak sobie myślę, że wyjechaliśmy o dziewiątej, teraz jest czwarta, jesteśmy potwornie zmęczeni, tak jak mówisz, trzeba będzie jeszcze trzy godzinki pojechać, ale na szczęście to będzie przyjemność, bo takim autkiem to zawsze musi być przyjemność.
No dobra, no to co, jedziemy? Nie idziemy na łatwiznę, przed nami Dolina Śmierci.
We out. Stany. Dzień drugi, który rozpoczął się o godzinie piątej trzydzieści, wtedy wstaliśmy. Przydrożny motel, jajeczniczka, która chyba jajek nigdy nie widziała.
Nie była za dobra.
To prawda, ale ruszyliśmy, ruszyliśmy dalej.
Tak to w Stanach jest.
To jeszcze jest Kalifornia, choć już bardzo blisko Nevady, tam zmierzamy, ale musieliśmy zrobić kilka przystanków. Jeden z nich to jest to, to jest małe miasteczko Calico. Kiedyś powiedzielibyśmy, że Calico, czyli miasteczko małe, ale jakże bogate, no bo tutaj kopalnia srebra, to tutaj działo się naprawdę wiele dobrego, jeśli chodzi o zarabianie, też o dystrybucję, o samą gospodarkę całej Kalifornii. Ale coś, co zaczęło się w dziewiętnastym wieku, jeszcze w dziewiętnastym wieku się też skończyło, gdy nagle te kopalnie zostały zamknięte. Teraz one nadal tu są, nie można tam wchodzić, są bardzo niebezpieczne. Miasteczko opustoszało. Teraz jedyne dzwony, jakie słychać, to tylko dla turystów, bo samo miasteczko z miasteczka srebra przeobraziło się w miasteczko duchów. Ghost Town, Calico Ghost Town to jest to miejsce bardzo piękne. Są ślady westernów, bo to tamte czasy, ale to nie jest jedyne piękne miejsce w okolicy.
Tak, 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 bo byliśmy też w Barstow, a więc w mieście położonym pomiędzy Los Angeles a Las Vegas, czyli na tej trasie, którą chcieliśmy pokonywać i pokonujemy. I rzeczywiście to miasteczko też imponujące, przede wszystkim stacja kolejowa, która działa, ale umówmy się, że raczej uczęszczana jest bardzo rzadko, natomiast tam położona jest niezwykle imponująca trasa kolejowa właśnie prowadząca niemalże z Santa Fe aż właśnie do Kalifornii, jeszcze wyżej można de facto pojechać całym tym pociągiem już potem do Chicago, natomiast rzeczywiście robi to duże wrażenie, no bo pociągi to też jest część dawnych Stanów Zjednoczonych, teraz już raczej pociągami Amerykanie nie jeżdżą, natomiast rzeczywiście cały czas one gdzieś tam są zakorzenione w tej tradycji amerykańskiej.
Chcielibyśmy jeszcze tutaj trochę zostać, pozwiedzać to wszystko, ale tylko złapiemy szybkie gadżety i pędzimy dalej, bo za trzy godzinki musimy być w Las Vegas, tam na nas już czekają goście.
The original story is that Dorsey came and was hungry and thirsty, starving, emaciated.
Mhm.
So they began to feed her and give her water, these two gentlemen, and the two gentlemen ran the mail route for Calico.
That's incredible. Mhm.
Well, one fell ill, and then the other brother fell ill. Well, she had done the route with them for months, so she just continued to deliver the mail. And she did to this day. I mean, to, to the, you know, to the time she retired, but we don't get mail here anymore. <laughs>
Dojechaliśmy już do Las Vegas, udało się przebrnąć przez wszystkie procesy, czyli dostać do hotelu, dostać na halę i to jest chyba najważniejsze, bo trwają właśnie treningi przed tymi meczami półfinałowymi.
Całe media mają dozwoloną strefę tylko tutaj i nie bez powodu sto procent skoncentrowana jest tam, zero procent tutaj, dlatego że tutaj jest Giannis Antetokounmpo. Chyba dla niego tak naprawdę to piętnaście minut.
I Damian Lillard.
Ostatnio z treningu tylko tyle mieliśmy możliwości oglądania. Nie są to żadne założenia taktyczne.
To mimo wszystko jest bardzo ciekawe, w szczególności z perspektywy dziennikarza, bo rzeczywiście nie ma tutaj jakichś tam taktycznych zawirowań, nie ma, wiadomo, dyskusji między trenerami a zawodnikami, ale jest rzucanie, widać mniej więcej, na czym dany zawodnik się skupia i to jest mega, mega interesujące, bo chociaż przez te piętnaście minut można zobaczyć, jak oni rzeczywiście przygotowują się do tych najważniejszych spotkań, a to będą naprawdę bardzo ważne spotkania.
Od początku, od, od właściwie godziny której? dziesiątej do godziny szesnastej. Każda minuta jest tutaj zaplanowana po kolei, każda drużyna ma swoje treningi. Gdy jedna ma treningi, e, gdy kończy treningi, tak jak teraz, kolejna już się przygotowuje. Gdy ta drużyna zaraz skończy, pójdzie natychmiast do, e, do strefy dla mediów i tam wybrani zawodnicy bądź trenerzy będą mieć okazję odpowiadać na pytania publicznej konferencji albo, tak jak niektórzy mieli przyjemność, jeden na jeden. I don't know, playoff games, like first round, or is it too much?
Um, no, I, I'll say the urgency in those games is definitely higher.
Przygotowania do studia. Pan przygotowany?
Zawsze.
A jak widok?
Właśnie zawsze do pracy sobie włączam muzykę, a ty o tym wiesz. I zawsze na słuchawkach, a teraz nie muszę moich słuchawek, bo to, co włączam słuchawki, mam live z dobrych głośników. I tak sobie myślę, że zawsze też, mimo że mamy bardzo dobry widok z tego pomieszczenia, to to jest ciut lepszy niż rzeczywiście. Tak minimalnie.
Co słyszymy?
Ała! Czenie.
Słyszysz dźwięki.
Nie mów, że nie. Widzisz, może i kolory widzę za mało, ale dźwięki mam nadprzyrodzone.
<laughs> Byli Milwaukee Bucks, a to są Indiana Pacers.
Asy.
Nasz operator fantastycznie to, <laughs> fantastycznie to wymyślił.
W moim świecie to jedno i to samo. Tylko ja nie dzielę kolorów.
Czego nie dzielisz?
Ani drużyn, ani kolorów.
Stefan, jak się bawisz?
Dobrze jest. Jest piękny widok, ale musimy dostać się mniej więcej tam, żeby mieć jakieś jedzenie i trochę utknęliśmy.
O, bo są takie tak, naklejki, taśma tak zwana.
Nie no, żartujemy, ona tu już była, my stoimy losowo. Akurat na nich.
Nie, będziesz na odwrót.
No to tak to wygląda.
Rozprawiamy o tym, czy przyjdzie jedzenie.
Fiu, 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 fiu.
A pan za kamerą myśli, że przyjdzie, czy nie?
Myślę, że przyjdzie, trzeba poczekać pięć minut.
O, czekam od godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, bo te, wtedy ostatni posiłek jadłem.
No to trzeba było zjeść przed wywiadem.
Ale nie było co.
Jak nie, no poszliśmy, myśmy zjedli. Ty jesteś jeden był.
No ale ja musiałem czekać na wywiad, bo Cam Reddish, wiesz.
No czekałeś czterdzieści minut.
No to bo Cam Reddish się spóźnił i przez to dziennikarze nie
Mogłeś rano zjeść.
Nie, ale
jedzą.
W siedemdziesięcioletniej
jak szedłby za wcześnie.
Five minutes.
historii N B A nikt nigdy nie przyszedł za wcześnie.
Panowie, jak oceniacie warunki oglądania meczu finałowego?
Mecz jest?
Właśnie.
<laughs> Warunki są doskonałe, naprawdę. Szczególnie y, sekcja, że tak powiem, usług żywieniowych.
Catering?
Catering, tak, innymi słowy, proszę zobaczyć. To nawet wygląda na słone, a smakuje.
O jest. Ust już nie masz?
Musisz się pogotować.
Możemy? Chodzony czy nie? Powiedz kiedy.
Po Las Vegas pojechaliśmy do Houston na mecz Rockets San Antonio, czyli śledzimy Jeremiego Sochana. Trochę już hal w N B A zwiedziłeś. Ocena tej?
Nie no, ocena będzie pozytywna, ale chyba najsłabsza hala, w jakiej byliśmy.
Tak? Nie, trudno w sumie znaleźć halę w N B A, która jest brzydka. Też nie na wszystkich jeszcze byliśmy. A najładniejsza, w której byłeś?
<laughs> No powiedz. To głośno.
Można mówić?
<laughs> Można.
Można mówić szczerze?
<laughs> Tak.
Capital One Arena.
<laughs> Kto by pomyślał?
Nie, ale największe zaskoczenie pozytywne to hala w Cleveland.
No. No, to prawda.
Ona była świetna.
Fajna była. I ładna też z zewnątrz.
Ładna z zewnątrz, bo przeszklona z jednej strony, a w środku była ogromna, świetna perspektywa, wysoka, stroma, więc to była, to była bardzo dobra hala.
A pan gdzie dzisiaj leci?
Ja dzisiaj na Księżyc.
Kawałek jest!
Jak się podoba Muzeum Space, Kosmosu w Houston? Mamy problem.
No póki co faktycznie troszeczkę większe od tego, co można spotkać w Polsce.
Jesteśmy na Marsie.
Podobne akwarium widziałem u mojego sąsiada, tylko hodował coś, coś innego.
San Antonio Spurs, Los Angeles Lakers. Na początek wyszliśmy sobie z auta, grzecznie nagraliśmy, co mieliśmy nagrać.
San Antonio. San Antonio, mimo że Teksas dzisiaj deszczowe, nieco inna pogoda, ale może to... Co?
Nic. Nic nie zrobiłem.
Zrobiłeś?
Teraz udajemy się do wejścia dla mediów. Co cię najbardziej denerwuje przy okazji w ogóle przechodzenia tych wszystkich procedur przedmeczowych?
Ha. To jest dobre pytanie. Co mnie denerwuje? W tym momencie denerwuje mnie tylko pogoda.
A, myślałem, że ja. Byś porównał do Ekstraklasy, bo ty jeździsz na Ekstraklasę.
Zawsze... No to kontrola na Ekstraklasie bywa większa niż tutaj.
Naprawdę?
Tak.
<laughs> No ale chyba nie skanują ci.
Pozdrawiamy wszystkich z Legnicy już nie, nieobecnej w Ekstraklasie, gdzie trzy kontrole przeszukiwania auta, zanim się wjedzie na stadion.
Uuu, to chyba jakieś takie personalne wycieczki.
No nie wiem, ale nie wiem, ja, ja jestem przyzwyczajony do wielkiej kontroli.
No właśnie, Gabryś zawsze jak przechodzi przez kontrolę, to trzy przeszukania na bok. Może dlatego, że w... taka uroda, bym powiedział, że egzotyczna.
Gdzie jest najlepsze jedzenie do hali N B A w Stanach, a gdzie najgorsze? No.
Najlepsze w Los Angeles, Lakers. Tam było wszystko, tam były nawet lody. A w Waszyngtonie dali nam kupon na dziesięć dolarów. No, Radźcie sobie, super.
Na dwadzieścia pięć.
I ja się sobie.
I sobie poradziliśmy. W Waszyngtonie, w Waszyngtonie wszystkie pieniądze trzeba wydawać na kurczaki i specjalny sos Mambo Chicken Sauce, który jest dostępny tylko w Waszyngtonie, oryginalny, bo tylko stamtąd pochodzi i on jest warty każdego dolara do dwudziestu pięciu.
Zjadłbyś tyle popcornu?
dziesięć minut.
A to są swoją drogą miejsca dla dziennikarzy. E, takie bardziej piłkarskie, bo jednak w polskiej lidze koszykówki i zazwyczaj w sportach halowych miejsca dla dziennikarzy są na parkiecie. Ale ta widoczność jest chyba ogólnie spoko. Bywało gorzej, nieraz siedzieliśmy pod dachem. Telebim jest w sumie idealnie na wprost, więc nie ma co narzekać. Dosłownie kilka minut po meczu hala opustoszała. Nie wiem, minęło z sześć siedem minut i już nikogo tu nie ma. Tu za moimi plecami trwa teraz konferencja pomeczowa Gregga Popowicza i zawodników. My czekamy na wywiad. Tam w środku też jest redaktor Rogaczewski. A tutaj taka kotara, która właśnie oddziela wszystkich dziennikarzy od szatni San Antonio Spurs, którzy no, raczej wpuszczą do szatni dziennikarza, ale będzie to prędzej kilkadziesiąt minut po meczu.
Happy with the win, but we want to win more games, and uh, we got Chicago, Milwaukee, so we're just on to the next game.
Thanks, man.
Sir, thank you.
Jak to się stało, że, że znaliście się na tym, na tym spotkaniu, że jesteście stałymi fanami?
Dokładnie, jesteśmy stałymi fanami i przychodzimy tutaj, właściwie mamy season tickets
Mieszkasz na stałe w San Antonio od jak długo?
a od dwudziestu lat.
I rozumiem, że młody rośnie, wychowany na Jeremim Sochanie.
O ja, dokładnie, to jest jego ulubiony zawodnik.
Do mnie, do mnie tu, do mnie tu powiedziałem! Ja mówię nie ty!
Sędziowie wracają do akcji. Oglądaj tylko w Canal Plus Online.